Witam Państwa w poniedziałek 5 sierpnia. To nie dane fundamentalne, a nawet nie działania banków centralnych wpływają na większą zmienność, a jedynym powodem przeceny na indeksach amerykańskich jest Donald Trump, który można powiedzieć, że powoli wznawia temat wojen handlowych. No i wiemy historycznie, że tego typu działania mają największy wpływ na przecenę na indeksach amerykańskich i właśnie od kilku dni obserwujemy na S&P 500 dość sporą korektę. Jeżeli chodzi o amerykańskiego dolara, po wybiciu historycznych tegorocznych szczytów obecnie obserwujemy silniejszy ruch spadkowy. Ja osobiście spodziewam się kolejnej interwencji słownej po stronie Donalda Trumpa, który prawdopodobnie będzie wypowiadał się na temat tego, że amerykański dolar jest zbyt wysoko wyceniany w relacji do pozostałych głównych walut. Natomiast jeżeli chodzi o bieżący kalendarz makroekonomiczny, dzisiaj o godzinie 16 poznamy ISM dla usług w Stanach Zjednoczonych. ISM dla przemysłu okazał się delikatnie gorszy, więc jeżeli tutaj dane fundamentalne zaskoczą negatywnie, to moim zdaniem to może być kolejny czynnik do wyprzedaży na amerykańskim dolarze. W dalszej części tego tygodnia poznamy dwie decyzje banków centralnych, Banku Centralnego Australii oraz Nowej Zelandii dotyczącą wysokości stóp procentowych. Bank Centralny Australii prawdopodobnie nie obniży stóp procentowych, dlatego tu w tym przypadku ważniejszym elementem, na który należy zwrócić uwagę, to jest komunikat, czy banki, czy inwestorzy na całym świecie dostaną kolejne wskazówki do kolejnych obniżek. Natomiast jeżeli tych obniżek nie będzie, to być może pojawić się większa korekta na Australijczyku. Jeżeli chodzi o Nowozelandczyka, tutaj ekonomiści, analitycy spodziewają się tego, że dojdzie do obniżki stóp procentowych o 0,25%. Również jeżeli chodzi o obligacje w Stanach Zjednoczonych, ja w piątek podkreślałem to, że prawdopodobnie tutaj będziemy mieli do czynienia z dalszym ruchem spadkowym i zakładałem, że kolejnym celem może być poziom w okolicy 1,75. Ten target został już zrealizowany, więc w ostatnich dniach widać bardzo dobrą korelację, jeżeli chodzi o indeksy w Stanach Zjednoczonych oraz na korelację z obligacjami, więc zazwyczaj jest tak, że jeżeli kapitał odpływa z rynku akcyjnego, to automatycznie płynie do rynku obligacji i właśnie tego typu zależność w ostatnich dniach można zaobserwować, więc wydaje mi się, że jeżeli ta fala wyprzedaży na indeksach dalej będzie kontynuowana, to prawdopodobnie na obligacjach amerykańskich kolejnym celem może być poziom pomiędzy 1,62 a poziomem 55. Natomiast jeżeli chodzi o techniczne zachowanie na indeksie dolara, po wybiciu tegorocznych szczytów jak na razie obserwujemy dość pokaźną korektę. No i moim zdaniem, jeżeli duże instytucje miałyby długoterminowo shortować indeks dolara, to właśnie poziomy powyżej 98,37 prawdopodobnie były dobrym miejscem do tego, żeby shortować. Natomiast ważną taką strefą, ważnym takim wsparciem na indeksie dolara może być poziom pomiędzy w okolicy 97,77. Natomiast patrząc tak krótkoterminowo na indeksie dolara, jak na razie nie obserwujemy żadnych większych ilości tutaj graczy kupujących, ponieważ za każdym razem jak dochodzi do korekty, do ruchu spadkowego jest mała korekta i później jest kontynuacja tego ruchu spadkowego, więc ja osobiście zawsze jak widzę tego typu zachowanie ceny, to mogę śmiało powiedzieć, że prawdopodobnie tutaj brakuje kupujących, więc przy takim zachowaniu ceny, jeżeli za każdym razem wcześniejsze minima bądź ostatnie szczyty są bronione przez rynek, to moim zdaniem można zakładać, że prawdopodobnie dalej dojdzie do kontynuacji tych spadków. Natomiast jeżeli chodzi o takie najbliższe poziomy wsparcia na indeksie dolara, moim zdaniem to będzie strefa pomiędzy poziomem 97,76 a 97,64. Jeżeli dojdzie do silniejszego ruchu wzrostowego, na pewno zwrócę ja osobiście uwagę na strefę w okolicy poziomów 98,10, jak właśnie w okolicy tych poziomów zachowa się indeks dolara. Jeżeli rynki obronią ten poziom, to prawdopodobnie dojdzie do dalszej kontynuacji tych spadków. Jeżeli chodzi o euro-dolara, na euro-dolarze obecnie wybiliśmy już poziomy sprzed konferencji Rezerwy Federalnej Stanów Zjednoczonych. Również na tej parze walutowej można cały czas zaobserwować akumulację pozycji do wzrostu. Być może też część instytucji zaczyna redukować swoje shorty, ponieważ wcześniej mieliśmy do czynienia z dość silnym ruchem spadkowym. No i jak na razie im dłużej tego typu sekwencja, tego typu zachowanie ceny będzie się utrzymywało, to moim zdaniem będzie rosło prawdopodobieństwo do kolejnego ruchu wzrostowego. Dzisiaj na przykład bym zwrócił uwagę na konsolidację z sesji azjatyckiej, czyli jeżeli poziom w okolicy 1,1330 będzie broniony, to wydaje mi się, że kolejnym targetem na euro-dolarze może być poziom w okolicy 1,1160, a wyżej okrągły poziom 1,12. Ewentualnie gdyby doszło do silniejszego ruchu wzrostowego, pierwszym poziomem, na który bym zwrócił uwagę, jeżeli doszłoby do spadków, na pewno bym zwrócił uwagę na poziomy w okolicy okrągłego poziomu 1,11 bądź delikatnie niżej. Jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, funt brytyjski w ostatnich dniach zaczyna się konsolidować, więc być może jeżeli ostatnie minima będą bronione, tak jak na przykład wcześniej, kilkadziesiąt minut temu, to wydaje mi się, że tutaj może ewentualnie pojawić się taka formacja spodka. No i żeby doszło do silniejszego ruchu wzrostowego, przede wszystkim musimy agresywnie wybić poziom i obronić oczywiście poziom 1,2212 i przy takim scenariuszu, jeżeli na amerykańskim dolarze zaobserwujemy silniejszy trend spadkowy, to wydaje mi się, że kolejnym takim targetem na funcie może być poziom nawet w okolicy 1,2380, więc w najbliższych dniach na pewno bym zwracał uwagę, jak funt brytyjski będzie się zachowywał w relacji do ostatnich minimów. Jeżeli chodzi o sytuację na USDCADzie, USDCAD wydaje mi się, że jest trochę pod presją spadków na indeksach amerykańskich, więc pomimo tego, że amerykański dolar się umacnia, USDCAD zyskuje na wartości, więc moim zdaniem kluczowe w tym tygodniu mogą być szczyty w okolicy poziomu 1,32, czyli im dłużej będziemy bronić te poziomy, tym będzie rosło prawdopodobieństwo do kolejnego ruchu wzrostowego. Też warto zwrócić uwagę na ostatnie szczyty z poprzedniego tygodnia. Jeżeli te poziomy zostaną agresywnie wybite i obronione, to wydaje mi się, że kolejnym targetem może być poziom w okolicy 1,3345. Natomiast jeżeli chodzi o takie intradayowe poziomy, na pewno bym zwrócił uwagę w pierwszej kolejności na poziom w okolicy okrągłego poziomu 1,32 bądź poniżej dziennych minimów, więc to będą takie dwa poziomy, które mnie osobiście będą interesowały. Jeżeli chodzi o amerykański indeks S&P 500, tak jak na wstępie wspominałem, obecnie jesteśmy w dość sporej korekcie, więc wydaje mi się, że kolejnym celem może być wybicie minimów w okolicy poziomu 2867 punktów, więc wydaje mi się, że jeżeli właśnie te spadki będą się utrzymywały, dodatkowo jeżeli na rentownościach obligacji amerykańskich zaobserwujemy dalszy ruch spadkowy w okolicy tych poziomów, o których wspominałem na wstępie, to wydaje mi się, że ten target pomiędzy strefą 2867 2851 jak najbardziej może być realny. Natomiast też cały czas trzeba zwracać uwagę na komentarze po stronie Donalda Trumpa, bo wiemy, że Donald Trump jest ostatnio takim czynnikiem, który wpływa na największą zmienność rynkową, nawet doprowadził do tego, że Rezerwa Federalna Stanów Zjednoczonych powoduje mniejszą zmienność na rynkach niż komentarze Donalda Trumpa. Ewentualnie, gdyby dzisiaj doszło do korekty, na pewno bym zwrócił uwagę na ostatnie minima w okolicy poziomu 2913 punktów, czyli im dłużej będziemy utrzymywać się poniżej tego poziomu, im dłużej rynki będą broniły tego poziomu, tym moim zdaniem będzie rosło do kolejnego ruchu spadkowego.
Jeżeli chodzi o niemieckiego DAX-a, na DAX-ie również w ostatnich dniach za sprawą, no można powiedzieć, po części związaną z Donaldem Trumpem utrzymują się silniejsze ruchy spadkowe. No i wydaje mi się, że kolejnym celem na DAX-ie może być wybicie ostatnich minimów, czyli strefa 11 606 punktów, a 11 558 punktów. Natomiast intradayowo, jeżeli dojdzie do korekty, na pewno należy zwrócić uwagę na minima piątkowe. Jeżeli rynki obronią ten poziom, to prawdopodobnie spadki się utrzymają. Natomiast ewentualne przebicie tych poziomów i obrona może doprowadzić do wzrostu w okolicy 12 026 punktów. Jeżeli chodzi o dolar jena, na dolar jenie oczywiście za sprawą silnej wyprzedaży na indeksach dolar jen zaczął wyraźnie tracić na wartości. Obecnie przebiliśmy ostatnie minima w okolicy poziomu 106,80, natomiast prawdopodobnie kolejnym takim targetem na dolar jenie może być poziom w okolicy 105,70. Ten poziom prawie został zrealizowany. Jeżeli dojdzie do większej korekty, prawdopodobnie takim kolejnym celem może być poziom w okolicy 106,50. Jeżeli chodzi o rynek ropy, również za sprawą komentarzy Trumpa na ropie ostatnio pojawiła się silniejsza korekta spadkowa. Natomiast jeżeli chodzi o takie bieżące poziomy, ja w tym tygodniu na pewno bym zwrócił uwagę na dzisiejszy szczyt oraz piątkowy szczyt. No i moim zdaniem, jeżeli tego typu poziomy będą bronione przez rynek, to prawdopodobnie może dojść do kontynuacji tych spadków. Więc tyle z mojej strony, życzę udanego rozpoczęcia tygodnia. Do usłyszenia, do jutra.